czy mógłbym, czy mógłbym prosić o komputer? Bo chciałbym się pod danymi posłużyć moimi przygotowanymi.
To dawaj, nie ma problemu. Możesz czytać z kartki, dla nas nie ma problemu.
Eee, da kompa? E, nie, e, na pewno e, album, który jest ogromnie, album, który jest ogromnie hejtowany ostatnimi dniami, a według mnie e, jest zajebisty i spełnia oczekiwania, czyli Playboi Carti.
Playboi Carti.
Playboi Carti Whole Lotta Red, to jest na pewno jeden z moich ulubionych. Spoko, spoko, tu jest pełna bateria. Eee, to na pewno bym dał Playboi Carti i twenty one Savage. Ja zobaczę w ogóle, bo szczerze mówiąc, no nie jestem aż tak przygotowany, kurde, na tą rozmowę, że aż pięć dać album.
Dobra, to może
Myślałem, że będzie na pewno pop
nie, nie, w ogóle się nie stresuj. A powiedz mi o tym Carti. Jak myślisz, dlaczego, skąd ten hejt? Skąd ten hejt, jak myślisz?
albumem. Pop, nie wiem, Young Thug So Much Fun. I kurde, ciężko mi coś jeszcze wskazać. Może Key Glock na przykład, mi się podobała płyta Key Glocka z tego roku.
A powiedz mój drogi, skąd ten hejt na Cartiego?
Ale tak ciężko. E, no według mnie jest coś, to jest e, według mnie taka sytuacja, że może on e, na początku trafił do tych ludzi, do których w ogóle nie miał trafić i tak naprawdę jego popularność trochę przerosła tą stylówę, którą on tworzył, bo, bo, bo tak naprawdę mnie to trochę zaskoczyło, że taka stylowa dotarła do takiego szerokiego grona ludzi, gdzie jednak jest to dość takie oryginalne i ciekawe i, i dziwaczne. I y, myślałem, że to będzie raczej taki raper dla e, wczutych trapowców, że tak powiem.
Stał memem, nie?
Tak, e, wiesz, i, i generalnie to się tak rozszerzyło i myślę, że teraz ci ludzie, który, do których to nie miało trafić, przy tej płycie doznali szoku po prostu, bo, bo jakby to nie było tak komercyjne jak poprzednia płyta. I myślę, że, e, że głównie to wynika z tego, że może jego popularność go przerosła, a później jego muzyka nie sprostała tak jakby temu mainstreamowemu pragnieniu słuchaczy, bo on raczej zrobił coś... Ja bym w ogóle tą muzykę, którą on stworzył na tej płycie, nazwałbym synth-punkiem, ponieważ e, tak jak w punk rocku, on cały czas gada jedno i to samo, tak naprawdę. Kurde, tak naprawdę w punk rocku było to samo, ziomek wymyślił sobie jeden tekst i przez minutę cały czas to samo napierdalał. E, te distortiony, wszystkie takie synty, które są tam takie e, bardziej, bym powiedział, harszowe, hardkorowe, to też jest takie bardzo punkowe. No i dlatego ja bym powiedział, że po prostu Carti robi taką muzykę dość futurystyczną, która może tak naprawdę dopiero za pięć dziesięć lat być, być oddzielnym gatunkiem.
Nie jesteśmy gotowi, myślisz?
A w tym momencie, a w tym momencie uważam, że po prostu za bardzo go traktują jak rapera ludzie i tyle. I dlatego
A Żaba, powiedz mi, że ta jego cała afera Ziggy na Twitterze to bardziej mu pomogła, czy zaszkodziła? Jak myślisz?
Ale że olał swojego syna na święta?
No w sensie to, że w ogóle ta Iggy tweetowała, bo sama akcja wiadomo, że jest słaba, ale czy to jakby to ten cały zamieszanie, czy to mu bardziej pomogło, czy zaszkodziło?
Szczerze, no powiem ci szczerze, ja bym naprawdę... A, nie krzycz, tak słyszymy. Sorry, że tak, że... Ja mam tak, ja krzyczę dlatego, żeby ja was nie słyszę, dlatego ja próbuję się...
Nie, jakby wszystko git, dobrze cię słychać właśnie.
To ja będę mówił normalnie w takim razie. Um, według mnie um, ta akcja ani mu nie zaszkodziła, ani nie pomogła. Myślę, że w Stanach takie rzeczy mało zmieniają w ogóle, tak naprawdę. Ale y, ja byłem bardzo zaskoczony takim odbiorem tej płyty właśnie w Stanach Zjednoczonych, bo jakby nie zdziwiło mnie to, że w Polsce tam ludzie tego nie skumali, ale bardzo mnie zdziwiło to, że w Stanach Zjednoczonych on został tak zhejtowany, a widziałem, y, a widziałem z kolei u takich ludzi niektórych, którzy by, których się nie podejrzewał o to, że mogą się jarać, z kolei odwrotną opinię, że właśnie ja jarałem, a teraz mi się to podoba, tak wtedy, kiedy to wszyscy hejtują, a tak naprawdę to jest teraz, teraz takie.
Super.
No szczerze mówiąc, dla mnie ta płyta jest po prostu za długa. Może to jest jej problem. Gdyby ona się kończyła przy piętnastym numerze, to jakby to takie, ten taki, to taka stylówka, która mi się na przykład bardzo podoba, że tak naprawdę nie wiesz, kiedy te kawałki się zmieniają, wiesz o co chodzi, że to płynie jak taki jeden mixtape taki.
Jak secik, nie?
I dla mnie to jest zajebiste, tylko że do piętnastego numeru, bo przy że
<laughs> Później się dłuży trochę, to prawda.
trochę jest cały czas to samo, wiesz o co chodzi i myślę, że gdyby to skończył przy piętnastym, szesnastym numerze, na przykład tym Teen X, to jest jeden, ten z Futurem mi się bardzo podoba i gdyby zakończył na tym tą płytę, to myślę, żeby była lepiej przyjęta. Później by wydał może Deluxa z tymi innymi kawałkami i by to mu dało więcej, a teraz wydaje mi się, że ludzie, ta monotonność też ich trochę zryła i po prostu myśleli, że tam będzie, nie wiem, takie, wszystko będzie takie inne i tak dalej, no a jednak te kawałki są bardzo podobne, synty są bardzo podobne, no jakby to w ogóle jeden producent zrobił tą płytę, tak to brzmi, nie?
No właśnie, a myślisz, że rozstanie z Pierre Bernem miało swoje znaczenie, jeśli chodzi o ten, w porównaniu z Daily, z poprzednią płytą?
Kurde, właśnie to mi się bardziej podoba niż Die Lit, szczerze mówiąc, nie? Tutaj ja jestem fanem takich, wiesz, e, dźwięków Castlevania, stary, stary, wiesz o co chodzi, jak
Stary gier.
Osiem-bitowe, tak?
te stare gry, kurde, ja lubię te takie dźwięki bitowe, o, jak to się, tak się nazywa, osiem bit, wiesz o co chodzi? I mi, i mi strasznie siedzi ta taka stylówka, więc dla mnie bitowo ta płyta rozpierdala tamtą, szczerze, nie? Jak po prostu, nie wiem, te kawałki Rockstar Made, Metamorphosis, No Sleep, Slayer, Teen X, Vamp Anthem, to są dla mnie takie bity, którą, które tylko on ma tak naprawdę. I w ogóle jeszcze jaram się mega, bo ten kawałek z Kid Cudi wyprodukował taki ziomek undergroundowy, ale znany takim właśnie wczutym ludziom jak ja, który się nazywa Gabe i on jest takim reżyserem w ogóle różnych rzeczy, ale też powiedzmy, prekursorem takiej stylówy, której używa tutaj Carti, tak naprawdę. Takiego właśnie, tego, tego takiego, powiedzmy, nie wiem, dziecięce, że te dźwięki są takie dziecięce, ale są na distortion wrzucone. To ten raper, który kiedyś się nazywał w ogóle Uzi, jego, jego ekipa się nazywa Uzi, teraz się nazywa Gabe trzy i robi różne teledyski wielu różnym raperom. Jest ogólnie producentem tego numeru z Kid Cudim i nawet Kid Cudi tego nie wiedział, bo widziałem, że mu pisał na Instagramie, że bracie, kurwa, zajawa, że zrobiłeś ten numer, nawet nie wiedziałem, że to jest twój beat, nie?
Dobra, mój drogi, sam do tego nawiązałeś. Ty ostatnio jesteś w sumie coraz częściej reżyserem swoich klipów, więc z tego względu na pewno mi powiesz, jakie klipy ci się spodobały, nieważne czy Polska, U S A, czy w ogóle świat. Trzy klipy, które zapadły ci w pamięć.
Wow, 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 wow. Powiem ci, że w ogóle
Nie spodziewałeś się tego, co?
wiem, to dobra, to na pewno taki jeden klip, który mi zapadł w pamięć, to Kapitan Roshi, taki francuski raper, Kapitan Roshi i on ma ogólnie trzy klipy, które są połączone. One się nazywają Mołotow, E B L i Champions. I każdy z tych klipów jest w takiej stylistyce wojskowej. Ten Kapitan Roshi w tych klipach jest takim generałem, powiedzmy bojówki, jakichś partyzantów. No i tam najpierw najeżdżają na jego miejscówkę, on ich wycina tam, później on tworzy własną bojówkę, ćwiczą i idą na wojnę. I to mi się podoba, że jakby przez trzy teledyski jest kontynuowana jedna fabuła, powiedzmy, wokół tego. No i zajebiste kawałki wokół tego robi, więc na pewno... I, a w ogóle jeszcze, no jest to powiedzmy niszowy gracz jak na Francję. I, a te klipy są kurwa, no jakby, no dużo pieniędzy albo bardzo dobre.
Ale to nie to trzy, mam nadzieję, że jeszcze dwa wymienisz, co?
E, jeszcze dwa wymieniam, jeszcze dwa wymieniam oczywiście, bo teraz to właśnie mówię, ten Kapitan Roshi to jako taki jeden kawałek, jako jeden klip. No kurde, powiem ci, też zauważyłem u siebie taką prawidłowość, ale myślę, że na całym świecie jest taka prawidłowość, że no jednak Pat będzie smutny, ale coraz mniej się ogląda klipów jednak, nie? Że jednak te płyty na Spotify i jakby yy, powiedzmy yy, właśnie streamingowe rzeczy i słuchanie płyt na streamingach, myślę, że zostało tak spopularyzowane w tym roku, że nawet widzę sam, powiedzmy po swoich wyświetleniach, jakie osiągałem na teledyskach przez lata tam wcześniejsze, no to jednak coraz bardziej mój Spotify dogania YouTube'a, a YouTube troszkę spada, nie? Więc y, dlatego nie wiem, kurde, tak nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ja tu mogę za bardzo powiedzieć, no. Podobał mi się ten Pop Smoke'a, taki kawałek z Quavo, w sensie podobał mi się, jak oni są dziećmi, ale no nie, wiele było takich teledysków.
A jeszcze mówisz o tym Spotify, a widzisz szansę w tych wizualizacjach, które prezentują, to to jest bardziej forma gifu, ale dużo tam można przekazać, nie? Szczególnie jak masz całą płytę.
Tak, jaram się jak, jaram się jak jak raperzy przywiązują do tego uwagę i myślę, że często ta wizualizacja może, może na, naprowadzić kogoś na,
Dokładnie, nie? Klimat prowadzi dodatkowy.
na klip lub nawet powiedzmy trochę wkręcić klimat numeru tak naprawdę, bo
Dokładnie, o tym mówię, nie? Że to można dużo.
jeżeli ładnie to przekażesz, to ktoś to nawet nie kuma, nie kuma nawet języka, myślę, może w miarę zczaić, o co chodzi.
Dokładnie. A powiedz jeszcze yy, w takim razie, jeśli chodzi o Europę, zacznijmy na przykład od albumów albo numerów. Co byś powiedział, jakie zjawiska w Euro- na europejskiej scenie byś wyróżnił, co ci się spodobało?
Dobrze, no to dobrze, to wjeżdżam. Znaczy wiesz, możemy wrócić do, tych, do tej angielskiej, bo tam też mam jeszcze parę rzeczy do powiedzenia, ale, ale
Znaczy angielski jak najbardziej, mówię o Europie, a Anglię też liczę.
Europa, no to, to, ten, to ten Francuz, który mi się podobał, który powiedziałem tutaj, Kapitan Roshi. E, bardzo lubię też takiego rapera Abracadabra z Anglii, który jest takim, tak, ostatnia płyta super, no w ogóle ja go nazywam Pop Smoke po roku na Jamajce, więc ogólnie on mi siedzi strasznie i, i myślę, że no on zwojuje swoje tam w, w U K.
Ostatnia płyta super, nie?
Ogólnie lubię U K, powiem ci, bardzo, bardzo ten, bardzo mi się w tym roku ogólnie, według mnie Wielka Brytania w tym roku po prostu dużo dobrych numer, albumów wydała, no i jest zajebisty, zajebisty, M.
Ja lubię. To dawaj, dawaj, wymieniamy.
Huncho jest zajebisty, no nie wiem, no dużo mus, musiałbym wymieniać naprawdę. Z, z Francji, no to z Francji mi się podoba taki, bardzo lubię muzykę takiego rapera, Maes się nazywa. On jest powiedzmy z takiej stylowy Niska, Ninho, nawet tutaj też jest Niska na płycie. Tak, i ta płyta wyszła w dwa tysiące dwudziestym, teraz się upewniłem. Les Derniers Salopards się nazywa. I to jest płyta takiego rapera Maes, no bardzo popularny gość jest w, w bardzo popularny gość jest we Francji, no tak jak mówię, on jest na takim poziomie jak właśnie tam Niska, Ninho i z nimi też zresztą kolaboruje dużo i z Bubą, więc jego, jego płyta mi siadła bardzo. Siadła mi płyta też tutaj rapera, o którym wspominam, tutaj z francuski rap akurat wpadłem, co go złapali, co go złapali jak wychodził ten Jul, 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 dokładnie, ale Jul już wypuścił w ogóle nową płytę, teraz patrzę, Jul już wypuścił byku, tamta płyta poprzednia ma trzydzieści numerów, La Machine, La Ma, płyta La Machine ma trzydzieści numerów, a, a teraz Jul wypuścił następną płytę, która ma już osiemnaście numerów, więc ogólnie on jedzie na grubo, bym powiedział.
Studia.
To jest człowiek...
Grubo.
Mo, jestem w stanie uwierzyć w tą historię, że on siedział w studiu i nie wiedział, co się dzieje, bo jak zrobił, kurwa, czterdzieści pięć numerów w tym roku, to mógł tak zrobić faktycznie.
Dobra, powiedz mi, Men, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym jakąś ksywę, która jak wypłynie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to powiesz, a nie mówiłem?
Powiedz takiego, że znasz zanim jeszcze, tak, że uważasz, że to jest następny next big thing, czyli następny który zjedzie scenę.
No to, to, no to ja na pewno uważam, że w Wielkiej Brytanii ziomek, który nazywa się Central Cee, taki ziomek, on już jest znany ogólnie i ma takie kawałki, no ale widzę, że rośnie, rośnie i ludzie się jarają bardzo.
Okej.
Na pewno ten Abracadabra,
On już jest chyba big, nie? Wydaje mi się, że już jest taki. A ja mi chodzi takiego, że powiedział, że znałeś, zanim wszyscy się jarali.
powiedzmy, tak, tak, a no to kurde, wiesz co, no...
To ciężkie pytanie, ale dla kogo jest dla ciebie takie?
Z Francji ten Kapitan Roshi, no ja jestem mega zajarany tą stylówą, polecam wam sprawdzić, a płyta się nazywa Attack dwa i y, bardzo podoba mi się to, że y, nie ma tam, y, że nie jest to taka nawijka, którą francuska, która została właśnie wyeksploatowana, czyli właśnie taki styl Niska, Maes, Ninio, śpiewania dużo i tak dalej. Kapitan Roshi jednak tak bardziej rapuje, no i w niego wierzę, szczerze mówiąc, i że on naprawdę się wybije. Myślę, że ten Central Cee to jest taki w, w Anglii pewniak.
Loading, nie? Za super numer.
Loading mega numer, ale też Day in the Life to jest też zajebisty numer dla mnie. Dla mnie w ogóle e, fantastyczne połączenie trochę drillu, tylko takiego zmiękczonego tak naprawdę, nie takiego agresywnego jak Pop Smoke i tak dalej. Trochę grime'u i zajebistych sampli i tak naprawdę według mnie no nie ma szansy, żeby to nie wyszło, bo, bo to uderza i trochę w nowoczesną stylówkę, i trochę w angielski styl, i w klasyczny rap, według mnie ten Central Cee, bo zajebiście rapuje, jest bardzo dużo skilla w tym, ale te są też trochę takie soft drill bym powiedział i, i to leci po prostu. Jak to się puści, to nie chce ci się tego wyłączać. Myślę, że to takie fajne do słuchanka.
A polski coś słuchasz, czy nie?
I co, czekaj, no słucham nie za wiele, szczerze mówiąc. No.
A coś by wyróżnił, czy nie? Bo nie musisz tam.
Bardziej wyróżniłbym, słuchaj, wyróżniłbym takiego Słowaka, którym się jaram bardzo. Nazywa się Dokejtino. Jest nieznany na razie w ogóle, robi zajebiste bity, ma flow jak taki trochę, bym powiedział, czeski Young Thug, ale naprawdę ma do tego super głos, ma do tego super, słowacki, sorry, ma do tego super głos i, i generalnie też te bity, które sobie robi sam, są zajebiste. Ja tam wrzucałem go ostatnio i polecam też go sprawdzić ze Słowacji, bo ogólnie mam też taką zajawę, powiedzmy, na, tą, na te Czechy, Słowację i uważam, że rap stamtąd jest bardzo skillowy i bardzo fajnie brzmi bardzo często, a jest taki trochę niedoceniany, a, a nieraz po prostu e, sobie go e, słucham na równi z innymi zagranicznymi rapami.
Dobra, mój drogi, dużo wspominałeś o drillu. Jak ty się zapatrujesz na drill w kontekście swojej twórczości? Kiedy coś wiesz, w ogóle czy planujesz ekspansję w tym kierunku?
Kawałek drillowy, jakbyś słuchał, to byś wiedział, Karol.
Stary, sprawdzam, ale chodzi mi, wiesz, czy wjeżdżasz to bardziej, bo teraz całe płyty drillowe wychodzą, a u nas raperzy, wydaje mi się, wiesz, małe próby, małe próby, a to otwiera tyle możliwości zupełnie różnych.
Nie.
Jak ty to myślisz?
Znaczy, oczywiście, tylko ja jak, jak też już kiedyś podkreślałem, e, dla mnie to, że nawijam na drillowym bicie, to nie znaczy, że muszę strzelać z karabinu. Wiesz, o co chodzi?
Tak, właśnie ja też to rozumiem. Dla mnie to jest oczywiste, dla niektórych nie do końca, ale właśnie tym bardziej zastanawiam się, czy dalej będziesz, bo może nie scena bardzo amerykańska, ale brytyjska pokazała, że tyle w tym można ująć, nawet ten Central Cee, nie?
I
Zupełnie inny vibe niż Abracadabra, niby obaj drillowi, a zupełnie inni artyści. Czy ty też gdzieś tam widzisz swoje miejsce w tym, w tym drillu na przykład?
ten kawałek choćby Hood Angel, e, który nagrałem w tym roku tam z B T O i z Benito, no beat jest totalnie drillowy, a my wjeżdżamy tam totalnie nie drillowo i tak jakby to była moja, moja zajawka na to, żeby właśnie zrobić kawałek na bicie drillowym, ale po swojemu i
No właśnie, i czy to była jedno, jednorazowy wybryk, czy ty bardziej myślisz jeszcze w to wejść?
wiesz co, no i był, zrobiłem też ten kawałek z Mankim six seven, zrobiłem Hot sixteen Challenge,
A to Marki six seven wiadomo, też słuchamy.
mam jeszcze jakiś kawałek, mam jakiś kawałek teraz na mixtape'ie wychodzącym na tym drillu, ale powiem ci szczerze, nie, że chyba chcę przeczekać, jak się znudzi wszystkim, to wtedy sobie zrobię, bo uważam, że e, ogólnie znając mnie też od paru lat tam, wiesz, może przez Piotrka, może ten, że jakby drill to dla mnie była taka muzyka, którą ja się jarałem bardzo od zawsze, że jak, jak po prostu powstało Six Seven, Section Boys, to ja już się jarałem też tym, wiadomo.
Nie no, zaprosiłeś Monkeya na płytę, dla mnie to już wystarczy, jeszcze zanim ludzie, wiesz, oszaleli na ten, więc jak wiesz, tu się rozumiemy najbardziej.
Tak, ci... No i nie,
A powiedz mi w takim razie, jak przewidujesz, jak pójdą trendy światowe?
po prostu przekreatowana ta stylowa, o, w pewnym momencie i myślę, że ludzie też nie do końca po prostu trzeba odpocząć od tego, myślę, trochę. Niech to zostanie na razie dla artystów, którzy to robią cały czas. My możemy, ja mogę wrócić do tego, myślę, za pół roku i wymyślić jakiś fajny patent na ten drill, żeby on był właśnie taki ciekawszy, nie? Bo może być i reggae drill, może być, zresztą,
No właśnie o to mi chodzi, że to nie jest takie właśnie jak monotonne, jak ludzie by myśleli. A powiedz mi w takim razie, jak myślisz, gdzie pójdą światowe trendy? Bo niektórzy mówią, że będzie drill, niektórzy wróżą po, powrót boom bapu, niektórzy hyperpop. Jak myślisz, co będzie dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci najgorętsze? Jeśli chodzi o trendy, nie mówię nawet o twoją twórczość, ale światowe trendy.
słuchaj, no, Ogólnie moja prognoza na przyszłość muzyki to jest rap i wszelkie jakby romanse ze wszystkim. Wiesz, o co chodzi? Myślę, że rap stał się na tyle już jakby uniwersalnym środkiem wyrazu jedynie, e, który, który jest tylko jakby właśnie tym, tym rymowaniem i tym sklejaniem wersów, a to, co się dzieje już wokół niego, zostało już tyle sposobów zmienione, jakby z, zmieszane, że myślę, że po prostu y, będzie, będzie coraz więcej odmian rapu i będzie też rap klasyczny, bo jak widać, ten rap klasyczny ma bardzo wielu fanów i powiem ci, no ja też lubię sobie, o, na przykład y, odpaliłem taki, y, Capital Bra wydał taki kawałek w tym roku Sido, się nazywa Keine Helden i kurde, no bicik jest taki, jak ja słuchałem niemieckiego rapu, jak byłem młody na Vivie gdzieś, wiesz, o co chodzi? I jak leci, no ze sto pięćdziesiąt razy pod rząd, bo mi tak się podobał ten klasyczny bicik z tym samplem takim kurwa sentymentalnym i, i myślę, że wiesz, ja sam tak mam, że mam mood na Playboya Cartiego, ale bym sobie posłuchał też tego sentymentalnego sampla na boom-bapowym bicie tak samo, nie? I myślę, że ogólnie ludzie też mają różne, różne humorki i różne nastroje i ten, ta muzyka też będzie powoli odpowiadała na różne te gusta, ale e, uważam, że to, co zrobił Playboi Carti i to, co zrobił Bloody z Mechatok, teraz taką płytę, Bloody Mechatok, ogólnie widziałem różne komentarze Polaków tam, cisnących to, cisnących ludzi, którzy, którzy, którzy tego słuchają, jakby trochę czytałem, bo jakby oceniana była muzyka przez pryzmat fanów ty, tego Bladiego, a uważam, że zrobili zajebistą płytę, ten Bloody z Mechatokiem, pokazującą trochę właśnie, jak muzyka może wyglądać za dwadzieścia lat.
Wiesz,
Tak samo uważam, Playboi Carti trochę zrobił coś takiego, taki właśnie synth punk, synth pop.
future, bez kitu.
Ciężko mi chodzi, bo, bo czy ta muzyka jest po prostu jest tak, takim miksem gatunkowym już, że, że według mnie będzie po prostu rap i jakieś przedimki przed rap, nie? Czyli rock rap, synth rap, nie wiem, boom bap, synth punk rap i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że bardziej po prostu idziemy w to, że rap już nas nie zostawi, ponieważ jak na gatunek muzyczny trzyma się już bardzo długo na topie, uważam, i wzrasta coraz bardziej, to pokazuje trochę, że jest taki uniwersalny, tak? I że jest, jest jakby jest jakby dobrą, dobrą, dobrym nośnikiem jakiegoś przekazu dla wielu grup społecznych, a nie tylko dla takiej, od której się to zaczęło jakby.
Dobra żaba, gadka mu- o muzyce z tobą to sama przyjemność, ale czas nas goni. Ostatnie pytanie, mój drogi. Za trzydzieści lat, jak będziesz już starym dziadem, numer, który jak usłyszysz, pomyślisz dwa tysiące dwadzieścia. Jaki to będzie numer? Jeden, jakbyś taki wybrał. Że nieważne, gdzie usłyszysz, pomyślisz, że to jest, że to był ten rok.
No, Wrzuciłem, wrzuciłem, wrzuciłem chyba jakiś kawałek. Kurde, wybierałem te single roku. No, ten The Box, Roddy Ricch.
Też.
Ricci. A i w ogóle
Tak wiesz, za czterdzieści trzydzieści lat będziesz wiedział, że to ten rok. To to Rodri.
też sporo tej płyty. Uważam, że zajebisty, tak samo debiut Roddiego Richa, taka płyta bardzo dojrzała i jakby jak na debiut to wszechstronna. I, i trochę w tym Young Thuga i trochę klasycznego rapu, więc ogólnie dobrze się słucha, myślę, wielu właśnie grupom słuchaczy. I myślę, że ten The Box, Dior został wydany chyba w zeszłym roku, tak? Welcome to the Party. Znaczy, więc nie, nie podbijam.
Ale mniej więcej te lata, więc to chodzi o skojarzenie.
Ale powiedzmy, że Pop, na pewno numery Pop Smoke'a z, będą też mi przypominać dwa tysiące dwudziesty, bo uważam, że tak jak też wrzucałem do siebie na story, bo płyty płytami i tak dalej, ale uważam, że artystą tego roku był Pop Smoke, e, ponieważ prostym argumentem jest dla mnie to, ponieważ wszyscy na całym świecie poszli w to, co on pokazał. I dla mnie to jest artysta roku. Człowiek, który nadał rytm temu rokowi i temu roku i po prostu wiesz, e, tak jak mówisz, i ja zrobiłem e, drill i ktoś tam zrobił drill w U K, w Niemczech, w Hiszpanii, we Włoszech, we Francji, a e, mimo tego, że ten drill wcześniej istniał, Pop Smoke dodał temu coś tak komercyjnie zajebistego, że, że to on sprawił, że ten drill się rozrósł na cały świat w tym momencie i zdecydowanie jakbym miał wybrać jakiegoś artystę, to Pop Smoke i nie dlatego, że zmarł, bo uważam, że tą drugą płytą pokazał tym bardziej, że mógłby robić taką muzykę bardziej mainstreamową, właśnie w stylu klasycznego rapu, bo ma zajebisty głos, więc szkoda, powiedzmy, jego mi, jego mi bardzo szkoda i na pewno dla mnie jakby na pewno głosem tego roku był Pop Smoke, bez, bez wątpliwości żadnych.
Okej. Dzięki, Mateusz, to była naprawdę przyjemność. Wielkie dzięki za ten telefon i za tą gadkę.
To trzymajcie się i
Naprawdę.
Dzięki, Mati.
polecam wszystkim
Wszystkiego dobrego.
same ciekawe, same ciekawe tam newsy są, no i fajni panowie to prowadzą, robię z nimi różne fajne rzeczy, więc polecam ten portal. Elo!
Dzięki, stay tuned.
Yo. Pa.